Bailey, odłóż ten śrubokręt.
Żartujesz?
Słuchaj, wiem, że sytuacja wygląda źle, ale sprawy nabierają tempa.
O, znowu wiatr? O nie, tylko nie tornado.
Spokojnie, to tylko helikopter.
Czy to śmigłowiec T V Info dla rolników? Żonko, dawaj mnie buty, te nieusmarowane nawozem!
Tatuś! Przyleciałeś mnie ratować! Hurra! Zaraz, zaraz, ty tam jesteś, prawda?
London! <laughs> Witaj, kochana! Wow! Widzę, że muszę ci więcej dawać na ubrania.
O, właściwie to ja jej pożyczyłam.
Tak, musisz.
A więc, wieśniacy. Przybyłem tu na wieść o straszliwych stratach, jakie odniosła wasza wieś i ludność.
Hmm, Czyli pomoże pan?
Jak najbardziej. Pomogę sobie. Odkupiłem waszą farmę od banku. <laughs> Hurra! Ja!
A, a, znaczy, chce pan zainwestować w ich farmę, żeby ją odbudowali? Hurra, bicie, brawo!
Zabawny jesteś. Nie, zrównam z ziemią całą tę farmę i wybuduję fabrykę plastikowych toreb.
Co?
Co?
Wyrzuca nas pan z rodzinnej farmy?
Ale panie Tipton, to jest nasz dom.
Urodziłam się tu i to dokładnie tu. Mama nie dobiegła do domu.
U. Zapewniam was, że nie jestem człowiekiem bez serca. Daję wam czas do jutra w południe na zabranie rzeczy i wyjazd stąd na waszych osłach.
Jak do tego mogło dojść?
Cóż, nie dowiedziałbym się o tej wspaniałej okazji, gdyby nie telefon od tego młodego człowieka. Wielkie dzięki, Cody!
Tak, wielkie dzięki, Cody.
Aaaa!